Niezgodna to podcast dla tych, którzy szukają w życiu, w wierze, w relacjach, w drodze. Zapraszam. Witaj, dobry człowieku, który tu trafiłeś. Dziś w tym podcaście po raz pierwszy używam clickbaitowego tytułu. O rany, co to teraz będzie? Chociaż nie do końca jest on clickbaitem, bo rzeczywiście o martwym kościele chcę tu powiedzieć kilka słów refleksji. Zapraszam serdecznie. Ja, czyli Iza, zwana Nazarią. Jakiś czas temu rozmawiałam z pewnym moim mądrym przyjacielem. Tak tylko zaznaczę, że moi przyjaciele to ogólnie sami mądrzy ludzie. Ale ten dodatkowo, oprócz mądrości, ma też w swoim życiorysie wykształcenie teologiczne, którego ja nie posiadam. Więc też czasem dopytuję go o to, czego bez tej wiedzy po prostu nie wiem. I tak żeśmy sobie rozmawiali o Kościele. I ten mój mądry przyjaciel opowiadał mi o tym, że krytykowanie tego, co dzieje się w Kościele, mówię tu o Kościele katolickim, bo to jest moja wspólnota. No więc podobno kwestia krytycznych uwag wobec Kościoła była całkowicie normalna przez wieki. Dopiero stosunkowo niedawno zaczęto wprowadzać niepisaną zasadę, że o Kościele można mówić dobrze albo wcale. Czy to zdanie z czymś wam się nie kojarzy? Bo mi skojarzyło się od razu. Dobrze albo wcale. Właśnie tak w naszej kulturze wypowiadamy się o zmarłych. I ja widzę tu bardzo wyraźną analogię. Kiedy Kościół żyje, to tworzą się w nim różne nowe ruchy, idee, pomysły, rozkminy, przemyślenia. Może on razem z całym światem przechodzić różne przemiany. Pojawiają się wtedy wśród jego członków różne opinie, krytyczne uwagi i tak dalej. Słowem, wszystko to żyje, ściera się, kształtuje na nowo, jak w przypadku każdej innej żyjącej przestrzeni. Kiedy zaś wprowadzamy zasadę, mówimy tylko dobrze albo wcale, Zamykamy usta wszystkim głosom sprzeciwu czy niezgody na różne kwestie. Czy jeśli zabraknie takich głosów, to Kościół rzeczywiście będzie się rozwijać? Czy w którymś momencie nie znajdziemy się w punkcie, w którym znaleźli się bohaterowie bajki Król jest nagi? Kiedy wszyscy widzą, że coś jest nie tak, ale nikt nie ośmiela się nic powiedzieć. Czy rzeczywiście jakiś namysł, w którym rodzą się zdania inne od powszechnie panujących, jest atakiem na odwieczną tradycję czy twórczym procesem niezbędnych zmian? Przyznam się szczerze, że kiedy słyszę, że musimy bronić Kościoła, świąt Bożego Narodzenia czy innych rzeczy, to zastanawiam się po co. Czy to, że na przykład z przedszkoli znikną jasełka, a z wielu domów czytanie Ewangelii przed kolacją wigilijną zmieni coś w moim przeżywaniu narodzin Boga, w którego ja wierzę, ale może mój sąsiad już nie. Czy przez to ktoś z nas jest lepszy albo gorszy? Myślę tu teraz o sobie i hipotetycznym, niewierzącym sąsiedzie. I jeszcze jedna myśl, związana z krytycznym patrzeniem na wiele spraw w Kościele. Kiedy podjęłam decyzję o zabraniu głosu w sprawie przemocy w żeńskich zgromadzeniach zakonnych, moją główną motywacją było to, żebyśmy jako wspólnota Kościoła zaczęli zauważać ten problem. Bo tylko problem, który widzimy i nazywamy, jest problemem, który można naprawić. Jednak wciąż wiele osób przypisuje mi atakowanie Kościoła po to, żeby go zniszczyć. Ktoś nawet porównał mnie do tych złych ludzi, co rzucali kamienie w dinozaury, no i one biedne przez to wyginęły. Ale też jedna z sióstr, która sama jest w środku zakonnego systemu, powiedziała mi mniej więcej tak. Iza, ale czego one się boją? Jeśli wszystko według wielu sióstr jest w tych zakonach okej, to dlaczego siostrom zakazuje się słuchać twoich nagrań czy czytać tego, co piszesz? Ta myśl była i jest dla mnie bardzo wspierająca. Są siostry, które w tym, co ja robię, widzą nie zagrożenie, ale szansę na dobrą zmianę, że tak pozwolę sobie zacytować klasyka. Na koniec zostawię jeszcze jedną myśl. Była ona też moją odpowiedzią na zarzut o kamieniowaniu dinozaurów. Mam nadzieję, że nie robi się tu zbyt politycznie. Otóż Kościół katolicki, mój Kościół, jest Kościołem Jezusa Chrystusa. Ja w to wierzę. Skoro tak jest, to czy moje działania, małej kropki we wszechświecie, są w stanie zniszczyć coś, co stworzył Stwórca tego wszechświata, w którym ja jestem małą kropką? Serio? Czy działanie jakiegoś ziutka czy ziutkowej, nawet jeśli paliliby oni kościoły i mordowali chrześcijan, Czy te działania są w stanie zniszczyć coś, co stworzył Bóg? Czy ja naprawdę muszę bronić Boga? Czy On sam siebie nie obroni? Na moim biurku stoi ikona oblicza Jezusa. Na tej ikonie ma on takie łagodne spojrzenie. I tej łagodności sobie i wam życzę. Zarówno wtedy, kiedy całym sercem znajdujemy swoje miejsce przy Bogu, jak i wtedy, kiedy go nie możemy odnaleźć. Łagodności dla siebie samych i dla wszystkich sąsiadów, którzy mają podobnie albo całkiem inaczej niż my. Trzymajcie się w tym nowym roku, bez względu kiedy tego podcastu słuchacie. Niech moc będzie z wami. Hej!